Cześć wszystkim, jak się macie? Z tej strony ZuraffPL, a to jest kolejny odcinek z otwierania paczek FIFA 15 Ultimate Team. Jeżeli będzie mu się głos rozjeżdżał, robił taki
Gruby. To znaczy, że przycina mi się w tym momencie. Chwilę otwieramy. To nie jest zależne w sumie ode mnie. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, po prostu mój komp nawet na otwieranie paczek. Otwieramy paczkę z panem Messim na okładce. No i zobaczymy, co ta paczka zawiera. Po prostu jest niesamowita. Ruben Mikael, spoko. Show. Show, show, show. Lewy obrońca. Nie najgorszy.
Kolejna paczka za 7,5 tysiąca monet. Tym razem Gonzalo Higuain. Zobaczymy, co on nam da. Wilshere. No dobrze, Wilshere to Wilshere. Glik, Di Sciglio, kontrakty, logo Atletico Madryt i Mustafi, czyli bzdety. Otwieramy kolejną paczkę. Eden Hazard tym razem nas wspomaga. Czy nas wspomoże faktycznie, czy też nie? Zaraz się okaże. Lovren, niestety, nic ciekawego. Rodriguez, lewy skrzydłowy, nie najszybszy. Lovren. Stroje Borussii Dortmund, no tego to sobie zachowamy. Bolat, Lustig i Tsang.
Nic, nic ciekawego.
A teraz odbierzemy sobie jedną darmową paczkę, która była dostępna w... Po prostu dali po prostu jej dało paczkę z okazji tego, że jest tam Messi, Man of the Match, jest Ronaldo Record Breaker. Jest Ronaldo Record Breaker, ale oczywiście tych kart nie da się sprzedać. Właśnie, chyba tak, nie da się ich sprzedać. Tak jak myślałem. Mamy tutaj Utakę, Huddlestone'a, Zana, Caicedo, Trasha, Oblaka, Jarmeo, Martino. No i niestety kontrakty, których sprzedać nie mogę. I tu jeszcze się trafiły jakieś To co do klubu będę mógł wysłać, to wyślę, natomiast coś na sprzedaż za zero to za zero. Nic ciekawego się nie trafiłem. Się nie trafiłem się. Ale mogę otworzyć jeszcze jedną paczkę premium. Za 15 tysięcy akurat tyle mam. Zobaczymy, co tam też w niej będzie. O,
Srebrni. To mnie docenili. Boring, Marquez, Kaczmarek z Zawiszy. Ciekawe. No dobrze. Kaczmarka z Zawiszy, no to wyślę do
Stambuli, Willems, lewy obrońca z PSV. Tu są same kontrakty. Artysta, Republika Korei, Hertha Berlin, Besiktas, Vargas, Mustafi, Luzon. No to dobra, to sprzedajemy to wszystko. No niestety <clears throat> otwieranie paczek w dzisiejszym odcinku z FIFA 15 będę musiał skończyć w webapie, ponieważ a wersja w grze niestety jakoś szwankuje mi coraz gorzej. Nawet na menu mi się tnie. Coraz gorzej ten komputer mój trawi w FIFA 15. No, nie jest to istotne. Dobra, przechodzimy. Mam jedną paczkę darmową, co dzisiaj dają prezenty. Paczuszki darmowe. <coughs> Jest to paczka, złota paczka zawodników. Sami zawodnicy. W tym trzech świecących. Mogą być złoci, mogą być srebrni. Zaraz się okaże, co mi się trafiło, bo sam nie wiem. Ale niestety tej paczki nie można, no jest ta właśnie rzecz, że tych paczek niestety nie da się... Dobra, przeskipujemy. Co mi się tu trafiło? W ogóle. Trafił mu się lub Daniel Carrico, Thiago Neves, Poli, Coit, Birsa, Bakfrede, Krychowiak na pomocniku defensywnym, Gomi, Ogbonna i Kacermarskas. No nic takiego. Nic takiego, co by mi się tutaj ten... Quixel, ok. Jedziemy z Quixelem. Co my tu w ogóle mamy? Brązowe paczki, paczki promo jest za 35, ale mnie nie stać. Dobra, otworzymy sobie paczkę w takim razie mamy za 15 tysięcy, też mnie nie stać, bo mam 11. Za 7,5 tysiąca otwieramy sobie paczkę złotą. Oskipuję i co tu mamy w ogóle? Helms. Okej.
Na listę transferową. Bisewać, no. Mogę squicksellować, ok, bo nic nie jest wart w sumie. Backmetsi jakiś defensywny. Może się sprzeda. No kontrakciki to wiadomo, się wszystko sprzeda, bo idą jak woda w tej chwili. Po 400 monet na PC nawet więcej można wyciągnąć, jak ktoś jest bardziej cierpliwy. Trening. Stroje Finlandii. Jakiś pracownik. Zostało mi 4300 monet, nic już niestety już nie kupię. Nic ciekawego nie trafiłem. W tym miejscu się z wami żegnam. Dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie i do zobaczenia.